Siemano! Widzowie, dzisiaj będziemy sobie siać. Yy, kurczę. Będziemy dzisiaj siali. Hej. Yy, no to trawę. Yy, tutaj, właśnie tutaj mam pole własne. I tutaj sobie dzisiaj zasieję. Jeżeli się tylko jedno uda, to jest bardzo ma- na pewno się to jedno uda, bo chyba największe to ono nie jest. Powiedziałbym też, że jest chyba jeden z najmniejszym na mapie. Ale w sumie nie wiem. Nie hejtował, to zaraz przyznaję. Nie się nie. Najlepsze jest to, że ta trawa szybko rośnie, więc niedługo będziecie mogli się spodziewać właśnie jak, jak koszę. Okej, teraz tutaj jedziemy. Nagrywam! Proszę, przepraszam, moja mama gada w tle. Właśnie niedawno wróciłem ze szkoły. No coś też musiałem zjeść. Tak też wpadłem na to, że byłem głodny do podróży. I przez to robiłem cięcie. Komu widzowie, widzowie, jesteśmy po cięciu. Napiszcie, komu z was się podobał wczorajszy mój poradnik na kanale. Kto oglądał, to wie jaki. Napiszcie, czy wam się wczorajszy poradnik podobał, jeżeli żeście go widzieli. Jak tak, to dajcie łapkę w górę pod nim. Jeśli w ogóle czy żeście go widzieli. Wczoraj wrzuciłem poradnik i film z farminga. Ja też poza odcinkiem musiałem zakup sobie kupić. No, ale no, a skoro jesteśmy sami na wsi, to troszkę ciężko było. O jakikolwiek siewnik lub cokolwiek na, na wieś. Na nasze pole. Na pole. Pług za niedługo też ma zostać przywieziony na gospodarstwo. dwanaście procent już zeszło.
Mam nadzieję, że słuchajcie, chcę dać sianokosów, to ja odcinek na jutro. Albo jeżeli nie wrzucę sianokosów, to wrzucę na pewno przetrząsanie trawy. Właśnie sianokosów gdzieś mówię przynajmniej. Które, znaczy nie wiem, czy sobie nie, nie zakupię, znaczy mam kombajna gospodarczy, więc nie wiem, czy nie będzie taka typowa ciężka kombajn. Jeżeli tak, to troszkę jazdy będzie. Będzie cztery minuty i teraz zrobimy. To ja myślałam, że trochę dłużej zejdzie. To jest pole bardzo małe.
Okej, widzowie, chyba nagrywam! Nie, bo jest na nagraniu. Widzowie, jak widzicie, tak czy siak, pole zasieliśmy. Zeszło na to sześć minut, więc powiem, że trochę szybko. Czym czym dzisiaj ostatnio pracowali? Niebieską szarża, też pięknym zetotkiem. Słuchajcie, wsiadamy sobie w zetotę i jedziemy. Um, jedziemy. Ja to sobie. Eee, widzowie, co się dzieje? Widzowie, Zetot zwalnia. Nie. Co jest? Zetot przestał palić. Słuchajcie, ja nie zrobiłem. Zetot przestał działać. Zetot. Nie działa. Zapadł Zetodek. Zetodek piękny wpadł. O, o. Słuchajcie, spróbuję jeszcze to zapalić. No nie jedzie. Okej, widzowie. To by było na tyle. Zetot nam się popsuł, zgasł, nie wiem czemu. Czy nic się złego nie stało. No, sedotka cała? No nie wiem, no o co chodzi, bo sedotka stoi. Stoi? Nietknięta, jedzie jakoś. Jest podniesiona ładnie. Ale zetodek. Patrzcie, nie chce palić. A w ogóle nie pokazywałem wam tego, lecz wiem, chyba to pole chyba jest kupione już przed. Ale nie chcę nic z nim robić, bo się trochę boję, że zostanie i tak. Chociaż mamy krowy i słuchajcie, widzieliście dobrze, mogliście widzieć w naszym poprzednim odcinku z farminga, jak wam przedstawiałem krowy na gospodarstwie, lecz tutaj też mamy. Więc na poprzednim odcinku mieliśmy zarzutnik, to nam się przyda. Więc ja byłem Karol Shadow i siema raz, pa pa!